Szanowni Państwo, kolejna porcja spotkań z przyjaciółmi Areny, na które od kilku tygodni w poniedziałki macie Państwo okazję z nami oglądać. Dzisiaj jest pani Wioletta Ochman, Agencja Informacyjno-Reklamowa, promocja bądź promocja targi. Dzień dobry, pani Wioletto. I jak powiedziałem, jedna z naszych przyjaciółek, jeśli mogę to tak sformułować, osoba, z którą wielokrotnie współpracowaliśmy, Państwo pewnie też pamiętacie imprezy targowe, więc na nich się dzisiaj skupimy, bo pani Wioletta imprezami targowymi zajmuje się no już od dłuższego czasu, no ale jakby wiadomo, że jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie te imprezy targowe zaczynają, mam nadzieję, raczkować, natomiast właśnie o tym chcieliśmy dzisiaj porozmawiać i o tych pierwiosnkach rozmrożenia, które w pozytywnym stopniu dotknęły imprezy targowe. Czy pani to rozmrożenie, pani Wioletto, już zaczęła widzieć w tym biznesie, który pani prowadzi już od lat?
Targi prowadzę od 93 roku, a od 2000 jesteśmy w Gliwicach.
No to...
Dla naszej branży jest to cios, można powiedzieć, niewyobrażalny, tak? Bo właściwie nasza branża nie istnieje. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że pomimo odmrożenia jakby branży MICE, generalnie jeszcze żadna impreza się nie odbyła.
Okej.
I każdy z organizatorów czeka, tak? Kiedy?
Niepewność.
Oczywiście, bardzo duża. A dla nas jest to tak jakby taki cios, można <laughs> powiedzieć, podwójny, bo generalnie z tego żyjemy, tak? Z tego się utrzymujemy, mamy miejsca pracy i w ogóle szereg również innych firm, które z nami współpracują. Niemniej jednak wiele wskazuje na to, że pomalutku, bardzo wolnymi, małymi krokami będziemy się otwierać, tak? Odmrażać.
To w takim razie to mówi Pani, że jeszcze się nie odbyły, to kiedy takie pierwsze, powiedziałbym, przetarcie szlaku, jeżeli chodzi o te imprezy targowe? Na co czekamy, żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy, jeżeli chodzi o tą branżę, o ten biznes?
Takim troszkę jakby <laughs> nieszczęściem dla naszej branży jest to, że okres typu czerwiec do sierpnia to jest po prostu martwy okres, tak?
No tak.
Więc pierwsze targi w ogóle rozpoczniemy we wrześniu.
Okej.
I wtedy dopiero będzie to tak zwane sprawdzam. Niemniej jednak wiele wskazuje na to, że jeżeli sytuacja, jak to się mówi, ogólnoepidemiologiczna się nie pogorszy, to wtedy mam nadzieję, że te pierwsze imprezy będą miały szansę się odbyć. Jak odbędzie się pierwsza, no to już później pomału będą mogły być kolejne.
Bo Państwo planujecie już targi na wrzesień, prawda?
Tak, mamy zaplanowaną jedną imprezę, ponieważ wydaje nam się, że no tutaj jednak jest wiele znaków zapytania. Stąd decyzja o jednej imprezie, natomiast do Gliwic no, chcemy już wrócić w pełni wiosną.
Okej. Ta impreza to oczywiście jakby targi budowlane, które we wrześniu planujecie, natomiast rozmawialiśmy trochę przed programem, jeszcze w sierpniu też już będą jakieś inne imprezy targowe, na których pewnie Pani zagości, żeby zobaczyć, jak to funkcjonuje. To proszę też o tym powiedzieć, bo to ciekawe jest, skoro wiemy, że dopiero zaczynamy wracać do tego trybu quasi-normalnego.
Znaczy dla nas wielką nadzieją jest to, że właśnie inni organizatorzy już się przygotowywują, tak?
Okej.
I gdzieś w połowie sierpnia chcą robić jakieś takie pierwsze, ja mówię, pierwiosnki, tak? I mam nadzieję, że jeżeli te imprezy odbędą się, jak to się mówi, bezproblemowo, to również te następne już będą miały ten, no, taki oddech, tak? Że ktoś zrobił, więc ja też mogę i też nasze powinny no, spełnić wszystkie wymogi, być zorganizowane według istniejących wytycznych, no ale przede wszystkim otwarte dla ludzi, tak?
Okej. No tak, bo nie wszystkie targi, które są teraz planowane, będą otwarte dla publiczności. Państwa targi mają być otwarte dla publiczności, więc pewnie tych obostrzeń, nie wymienimy ich teraz, ale jakby bardzo trudno je spełnić.
Tak, tak.
Co jest najtrudniejsze w tym, żeby dostosować, powiedziałbym, do wszystkich wymogów?
Pandemia ma to do siebie, że dotyka przede wszystkim kontakt, tak?
No tak.
A targi, no to kontakt. Zawsze tak jakby to było naszą główną zaletą, że jest to impreza, gdzie właśnie my ludzi ze sobą stykamy, tak?
Okej.
Czyli my po to organizowaliśmy targi i od 20 lat wieszczono nam, jak to się mówi, koniec, bo jest internet, bo właśnie są inne media, a my nie, na przekór tym wszystkim twierdzeniom właśnie udowadnialiśmy, że ten kontakt bezpośredni jest taki potrzebny.
Okej.
No i pandemia to wszystko <laughs> przekreśliła, tak? Niemniej jednak warunki, które są do spełnienia, tak, sprawią, że mimo to w jakiejś może troszkę zmienionej formie targi wrócą i będą się odbywały, ale w reżimie sanitarnym.
Okej. Bo chęć jest, o tym też rozmawialiśmy.
Tak, tak, zdecydowanie. Znaczy powiem tak, że wiadomo, że bardzo się cieszymy, tak, że zarówno z jednej strony, czyli ze strony naszych klientów, wystawców, jak i z drugiej strony zwiedzających, mamy takie sygnały, tak, bo prowadzimy rozmowy, bo tak jakby mamy działalność, no właśnie typu ściąganie zgłoszeń, rozmowy i widać, że i jedna, i druga strona gdzieś tego potrzebuje.
Okej. A jak pani patrzy tak na taką perspektywę najbliższych miesięcy, to oczywiście jakby nie chcemy wróżyć z fusów, nie jesteśmy też lekarzami, jakby specjalistami w dziedzinie pandemii, ale ten przedział, raczej przełom roku, może początek kolejnego, to jest szansa, żeby tak no jakby zaczęło się to w końcu kręcić po tych wszystkich, powiedziałbym, pierwiosnkach, które sobie jakby wrzuciliśmy.
Ja coś takiego założyłam, że wrzesień i tak jakby jesień będzie odpowiedzią na to, kiedy wiosną będzie można ruszyć z targami. Nie ukrywam, że jest za dużo niewiadomych. Taką największą jest ten tak zwany no, drugie uderzenie, tak? My nie wiemy, jak to wszystko...
Mhm.
Specjaliści mówią, że najgorszy ma być początek roku, tak? Czyli jeżeli mam się tego trzymać, to znaczy, że targi powinny się odbyć raczej późną wiosną, a żeby w miarę były bezpieczne, tak?
Okej. Okej.
Natomiast na to pytanie nikt nie ma dobrej odpowiedzi.
Okej. Bo to też jest takie pytanie o alternatywę biznesową. Jak w zeszłym tygodniu rozmawialiśmy z przedstawicielem firmy Safpol, który jakby też jakby szukają wszyscy swojej jakiejś drugiej drogi, bo rozumiem, że jakby prowadząc biznes targowy, drugą nogę trudno chyba znaleźć.
Mhm. No właśnie.
<laughs>
<laughs> Znaczy firmy różne mają pomysły, nie ukrywam. I generalnie starają się, no nie wiem, rzuciły się do produkcji maseczek, mebli i tym podobnych rzeczy.
Mhm.
Niemniej jednak no to wszystko jest takie doraźne, tak? Generalnie my jednak no, żyjemy w tym, umówmy się, dziale, który no, ma ten kontakt, tak? Bez tego kontaktu praktycznie, no trudno, powiem inaczej, mimo takiej potężnej fali internetu, Nie udało się jeszcze zrobić jakichś super targów tak zwanych wirtualnych. Nie ma takiej możliwości.
Okej.
O ile nie wiem, no, są takie próby przeniesienia koncertów czy też różnych wydarzeń do internetu, tak targów właśnie się nie da, bo mimo wszystko targi to jest no, ten bezpośredni kontakt.
To bardzo ciekawe, co pani mówi, bo jakby teraz znowu ci, którzy wieszczyli pewnie pani różne jakby potknięcia po drodze, teraz wieszczą, że jakby połowa albo więcej jakby jakiejś intensywności przeniesie się do internetu.
Mhm.
To jakby rozumiem, że tego kontaktu nie zastąpi. Tak, nawiązując do tego, co pani powiedziała, trochę to jest kompatybilne z tymi imprezami, które w arenie mieliśmy okazję organizować teraz, no nie możemy albo w niepełnym wymiarze, no bo też trudno zastąpić koncert, czy też wrażenia koncertowe, które są na żywo, z tym, co możemy sobie tam obejrzeć rzeczywiście w internecie, albo jest to bardziej powierzchowne. Rozumiem, że z targami jest podobna sytuacja. Plus dodatkowo jeszcze jakieś biznesowe rozmowy, które można sobie na żywo gdzieś tam w kanciapce prowadzić.
To znaczy różne firmy oczywiście do nas przystępowały i proponowały nam możliwość przeniesienia targów i robienia targów wirtualnych, ale tak jak mówię i powtarzam to i uważam, że chyba jeżeli mamy tak poważnych organizatorów w Polsce, a przecież jest ich kilka, jest kilka potężnych ośrodków targowych, tak?
Mhm.
No ja już nie mówię o Poznaniu, Kielcach czy Gdańsku, to też chyba właśnie świadczy o tym, że niestety targi wirtualne nie mają racji bytu.
To prawda.
Targi od, jak to się mówi, pradziejów, to jest jednak kontakt bezpośredni.
Mhm.
I nic, i nikt nie jest w stanie tego zastąpić.
A jakbyśmy tak powiedzieli o skali, bo to też jest bardzo ciekawe, jakby perspektywa, no nie wiem, ile targów, nie chcę powiedzieć, się nie odbyło, ale jakie to są rzędy wielkości, kiedy na przykład w okresie wiosna, jesień organizowaliście Państwo targi w poprzednich latach, a jak to wygląda, jak to niestety wygląda w tej sytuacji?
Powiem tak, skala jest przytłaczająca. To znaczy ja normalnie organizowałam w roku kilka, kilkanaście imprez targowych, gdzie naprawdę gromadziłam setki firm, tak, i no, tam do nas przychodziło, mogę powiedzieć, że wiosną tego roku odwiedziło nas tutaj u Państwa 7 tysięcy osób, tak. No więc naprawdę to był ogromny cios dla nas, dla naszej branży.
Okej.
Praktycznie mojej firmie udało się zrobić te jedne targi. To jeszcze był większy cios, dlatego że one były no, tak fajne, tak, dały tyle radości zarówno zwiedzającym, jak i wystawcom i nagle następuje, nie wiem, coś takiego jak potężna fala tsunami, która po prostu niszczy wszystko.
Okej.
Więc można powiedzieć tak, że ja znam organizatorów, którzy w tym roku w ogóle nic nie zorganizowali i prawdopodobnie do końca roku po prostu no, nie będą mieć takiej możliwości.
A jeśli chodzi o segmenty branżowe, bo pani jakby targi nieruchomości, jakby budowlane, natomiast w którym z tych segmentów pani widzi najwięcej potencjału, żeby jakby do tych targów wrócić? Trudno, jakby targów jest mnóstwo, więc pani pewnie ma lepszą orientację, czy nieruchomości budowlane to jest jakby jest w nich potencjał, żeby je jakoś szybko odbudować.
To znaczy powiem tak, te wszystkie warunki, które wynikają z pandemii, sprawiają, że też no, nie możemy się rozpędzać, tak, jeżeli chodzi o ilość, czy to nawet wystawców, czy właśnie z drugiej strony zwiedzających.
Okej.
Myślę, że musimy to wszystko optymalizować, czyli nasi potencjalni wystawcy zdają sobie sprawę, że już takich ilości zwiedzających po prostu nie będzie.
Mhm.
To będzie klient bardziej wyselekcjonowany, będzie tych klientów mniej, niemniej no to nie znaczy, że będą gorsi, tak? Natomiast wydaje mi się, że branże, które będą mogły się odbywać, to na pewno te, które już gdzieś mają swoją historię, tak? Czyli targi z tradycjami, targi z edycjami. Trudno jest dzisiaj wyjść z czymś nowym, tak? To jest bardzo trudne, naprawdę. Natomiast jeżeli ktoś już ma swoją historię i gdzieś coś robi, to ma szansę to kontynuować, bo z jednej strony ma właśnie zaufanie tych swoich klientów, czyli naszych wystawców, z drugiej strony znają nas na danym terenie zwiedzający, czyli też wiedzą, co możemy im zaoferować.
Mhm. Okej. Okej, czyli jakby ci, no nie chcę powiedzieć najsilniejsi, ale z najbardziej uznane marki targowe, bym powiedział, jakby mają największą szansę, nie chcę powiedzieć przeżycia, ale jakby powrotu do jak najszybszego normalności, oczywiście przy wszystkich sprzyjających warunkach zdrowotno-epidemiologicznych.
Znaczy to, co jeszcze mogę powiedzieć jakby z naszej branży, to co zaobserwowaliśmy w ostatnim czasie z uwagi na pandemię, to tak jakby takie przesunięcie się naszych potencjalnych zwiedzających z budowy poprzez firmy do takiej powrotu, jak to się mówi, budowy samodzielnie, tak?
Okej.
Czyli gdzieś znowu ludzie zaczęli szukać możliwości wielu rzeczy wykonywania samemu.
Okej.
I tutaj ja też upatruję dla nas tak jakby szansy, ponieważ nasze targi przeważnie właśnie są skierowane do potencjalnego Kowalskiego, który wiele rzeczy sobie lubi zrobić sam i gdzieś właśnie jest w ludziach ten powrót, jak ja to mówię, do korzeni.
Okej. Aha, czyli znaczy rozumiem jak to jako, że możemy sobie tam, no, domu nie zbudujemy pewnie sami, ale możemy sobie jakby w nim coś jakby podłubać, krótko mówiąc, bardziej chałupniczo, pewnie też taniej, natomiast korzystając z jakiegoś potencjału, który gdzieś na takich targach możemy złapać.
Tak, tak. Dokładnie.
Tak biznesowo jeszcze chciałem do tego podejść, bo oczywiście jakby jest skala i jest skala, w sensie skala była duża, tak jak pani powiedziała, 7000 osób, dzisiaj tych klientów może być mniej. Pytanie o takie jakby przełożenie biznesowe, bo ja jakby rozumiem, że trzeba żyć i żeby żyć trzeba organizować, natomiast pytanie, czy Czy Państwo widzicie taki potencjał też, żeby odbudować się finansowo, jeżeli te targi wrócą, nawet w okrojonej wersji pod hasłem mniejsza ilość wystawców, mniejsza ilość gości?
Tak, na pewno trzeba w tym momencie się tak jakby zrestrukturyzować, czyli pozmieniać pewne obszary, szukać, no co tu dużo mówić, oszczędności i pewne elementy dotychczas w targach, które były, istniały, no trzeba będzie je tak jakby przemodelować, tak, żeby targi były bardziej...
Czy co, mniejsze boksy? Tak się zastanawiam, jak to tak...
<laughs> Nie, to znaczy tak, my właśnie będziemy potrzebowali większych przestrzeni, tak?
Okej.
Bo żeby spełnić wymagania, to jednak my musimy iść troszkę w innym kierunku, tak?
No tak.
Czyli na przykład, no, jak wiemy, przejścia muszą być minimum 3-metrowe, tak?
Mhm.
Standardem były przejścia 2-metrowe. No więc tu już tak jakby spełniamy te wymagania. To będzie też może takie lepsze dla naszych, no dla obu stron, tak? I dla wystawców, i dla zwiedzających, bo będzie wszystko bardziej. Stąd na przykład no, nie będzie można robić targów na halach ciasnych, małych, w ogóle takich obiektach no, stricte sportowych, bo jednak no, nie spełnią tych wymogów.
No tak.
Stąd na przykład właśnie hale typowo widowiskowe będą no, dla nas tym tak jakby odbiorcą, tak?
Mhm.
Docelowym adresem.
Jakiś plan na przyszły rok pani już ma? Pani powiedziała, że jakby zakładamy wiosnę, jakby no, daj Boże, ta wiosna jakby będzie już zielona i bez <laughs> wirusa, albo ze szczepionką na przykład chociażby, żeby trochę tego optymizmu też wlać.
Mhm.
No, jakby myślę pod kątem jakby kolejnych planów, bo zakładam i jakby życzę oczywiście, żeby te wrześniowe targi zaczęły się kręcić i żeby było coraz lepiej. Natomiast rozumiem, że ciepło pani myśli też o arenie w kontekście wiosny i też targów budowlanych, bo o to pytam.
No tak, dla nas, my w ogóle jesteśmy bardzo mocno związani z areną, tak? Bo właściwie ja od początku, kiedy tylko zrodził się zamysł budowy areny w Gliwicach, zawsze...
Już pani była na miejscu.
Tak, tak, tak.
<laughs>
I przez cały okres budowy tak jakby śledziłam i też starałam się być na bieżąco, żeby właśnie te nasze targi móc zaraz po otwarciu zorganizować tutaj.
Okej.
Arena jest mi bardzo bliska i od początku jestem z nią związana. Też największe wydarzenie, które udało nam się dotychczas zorganizować, to jest właśnie tutaj u Państwa, tak? I to wydarzenie, które no, mam nadzieję spełniło oczekiwania obu stron. Po to jesteśmy, po to tworzymy, żeby właśnie no, takie wydarzenia organizować. One mają sprawiać satysfakcję nie tylko nam, ale przede wszystkim właśnie naszym klientom. Arena jest do tego stworzona.
W ogóle miasto Gliwice. Uważam, że jest to świetny rynek, naprawdę tak.
Ja chciałem zapytać, czy Śląsk, a na przekór wszystkiemu, co można jakby czasem usłyszeć, to jest jakby dobre miejsce na organizowanie targów, to jest dobry klient, który przyjdzie, chce, interesuje się.
Mhm. Mhm. Tak, to znaczy, no, będąc w Gliwicach 20 lat i w ogóle też na Śląsku, bo też organizuję w innych miastach, mogę powiedzieć, że naprawdę Śląsk jest bardzo przyjazny.
Tak.
Tym bardziej, że my jesteśmy no nie stąd, tak? Ja jestem jednak z Małopolski. Wobec powyższego uważam, że Ślązacy są bardzo otwarci, bardzo życzliwi i naprawdę nigdy nam tutaj nie było źle, tak? Zawsze byliśmy przyjmowani no, z wielką życzliwością.
No i sukces frekwencyjny, o którym pani mówi, tak?
Tak, tak, tak. I czy to robiłam w Gliwicach, czy w Jaworznie, czy w Katowicach, to wszędzie właśnie gdzieś mieliśmy bardzo pozytywny odbiór. Oczywiście bardzo chcemy wrócić do Gliwic, chcemy zorganizować nasze wydarzenie wiosną, tak? Cały czas będziemy śledzić sytuację, jakiś termin taki, tak jak mówię, no najbardziej bezpieczny, z tym, że wydaje mi się, że nie ma mądrego, który odpowie na pytanie kiedy.
To prawda.
Po prostu nie ma czegoś takiego, no gdzieś tam trzeba będzie wybrać mniejsze zło, tak, i postawić na jakiś termin.
No i zobaczyć, jak rzeczywiście, tak jak pani powiedziała, skoro dopiero teraz jakby wydział biznes targowy startuje, to też zobaczymy, jak on będzie sobie chodził.
Tak.
To jakby, tak jak pani, trudno się z tym nie zgodzić, że jeżeli jakby będą jedni, pójdą za nimi inni, no to jakby przy wszystkich, powiedziałbym, dobrych znakach na niebie i ziemi, no powinno to się w najbliższych miesiącach wyklarować przynajmniej jakaś wizja, jak się w tej sytuacji powinniśmy odnaleźć.
Tak. Znaczy ja powiem tak, że wszystkie ośrodki targowe w Polsce po prostu czekają w blokach startowych, tak?
Okej.
I każdy ma świadomość, że jak już ruszą i naprawdę jedne, drugie, piąte, to po prostu później to już będzie na zasadzie siły rozpędu, tak? I dbania, i spełniania wszystkich wymogów na nas nałożonych.
I to jest bardzo optymistyczna myśl. Jakby bardzo dziękujemy i czekamy już niezmiernie na tą wiosnę, bo oczywiście jako obiekt też zależy nam, żeby no, co jest możliwe do wykonania, to jak najszybciej wykonać. Pani Wioletta Ochman, Agencja Informacyjno-Reklamowa, Promocja, była z nami, przyjaciółka Gliwic, przyjaciółka Areny Gliwice, jakby z którą wielokrotnie współpracowaliśmy. Bardzo dziękuję pani Wioletto.
Ja też dziękuję i do zobaczenia w Gliwicach wiosną.
Do zobaczenia.